Witam Was w kolejnym filmie. Jest to już Vlogmas dzień jedenasty. I oczywiście zapraszam Was do oglądania. Jest godzina no, prawie szósta rano. Ciężko już było wstać trzeci dzień pod rząd o piątej trzydzieści. No ale wycieszam się, że jest już środa, więc jak środa minie, to już będą dwa dni do weekendu. Maja już wstała. I co, już szukasz sobie zabaweczek? Już się przebrałam i zaraz będziemy wychodzić.
The first Noel the angel did say was to certain poor shepherds in fields as they lay, in fields where they lay keeping.
Dojechałyśmy, także zaraz Maję odpinam, że jesteśmy w garażu. Także zaraz idziemy już tędy dołem do domu.
Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round yon virgin mother and child.
Jestem teraz na balkonie z Mikołajem. Gdzie on ma tu łapkę, czy rączkę. On pomacha. Tutaj są też lampeczki. Tak wam mogę pokazać.
A właśnie jestem dlatego na balkonie, że chciałam poprawić tego Mikołaja, bo powiem wam, że on w ogóle działa tak, że tylko jego... Y, on jest zapompowany tylko w tym momencie, jak jest podłączony do prądu, więc no po prostu jak mnie nie ma w domu, no to ja go nie podłączam, no bez sensu, żeby był cały dzień podłączony. Jeszcze jednak do świąt jest trochę czasu, dzisiaj mamy jedenasty, e, dlatego no jest odłączony jak mnie nie ma, no i wieczorem też nie świecę go cały czas. I po prostu no on przez to się wypompowuje za każdym razem. No i też się tak zgina, można powiedzieć. Jak jednak uchodzi z niego to powietrze, więc byłam go trochę poprawić. O, tu widzicie, jesteśmy razem z Mikołajem. Pięknie to wygląda. Znaczy przydałoby się więcej światełek, ale no nie miałam więcej, a raczej nie będę chyba już kupować więcej. Także ja już będę wchodzić do środka. Mikołaj już poprawiony. Jeszcze go teraz wam z tej perspektywy pokażę. I już będę wchodzić do domu. Maja się do mnie cieszy, bo wyszłam, wróciłam z balkonu. Byłam na balkonie. Wróciłam i widzieliście, Majka się do mnie cieszy z tego powodu. No bo nie wiedziała, gdzie jestem, a dopiero przeszłyśmy do domu. I zaraz właśnie wyszłam na balkon, póki byłam w kurtce, żeby wam jeszcze coś nagrać. No i tak jak mówiłam, poprawić tego Mikołaja. Przez to, że on za każdym razem się wypompowuje, można powiedzieć, uchodzi z niego powietrze za każdym razem, jak go wyłączam. I on automatycznie się nadmuchuje, jak tylko go podłączam do prądu. Nie wiem, jeżeli ktoś z was ma takie pompowane właśnie Mikołaje, to możecie pisać, czy na tej samej zasadzie działają. Teraz zrobię sobie herbatkę. I ja już teraz pójdę się przebrać. Bo ja zazwyczaj tak robię, że jak wracam z pracy, no to się jednak przebieram w jakieś luźniejsze ubrania. I, i potem tworzymy sobie kalendarze. Czas na otworzenie kalendarzy. Zaczniemy od mojego kalendarza. Bardzo mocno jest to okienko zamknięte. Sprawdzamy, co tu się kryje. I dzisiaj trafił nam się szampan. Ile mililitrów? pięćdziesiąt mililitrów. Akurat z szamponu bardzo się cieszę. Szampony zawsze mi się przydają. Nigdy za wiele, zawsze wykorzystam, więc fajny dzisiaj produkt. Numer jedenaście w tym kalendarzu.
Nie wiem, co to może być w sumie. Śnieżynka. I oczywiście czas na Mai kalendarz. Czekaj, Majeczkę. Zaraz się do niego dostaniemy. Coś dzisiaj nie mogę tych kalendarzy otworzyć. Coś małego dzisiaj jest. Że zaraz sobie zjesz. I to jest to mięsko z kawałkami sera. Przyszłam do kuchni z Mają, bo będę chciała jej dać kolację, właściwie taki trochę obiad, kolację, bardziej kolację i dzisiaj jej dam właśnie w tej miseczce, bo chcę ją przetestować, jak właśnie się sprawdza, jak Maja z niej w ogóle jedzonko je, bo to jest miska właśnie spowalniająca jedzenie, ona pierwszy raz będzie taką testować. No i dam jej mokrą karmę. I zobaczymy, jak sobie Majeczka będzie radzić. Tak wiem, Maja, że ty już byś chciała, ale ja ci jeszcze to muszę, wiesz, tak podzielić ładnie. Bo chcę, chcę jej, wiecie, rozprowadzić to po całej tej misce, wziąć na takie mniejsze kawałki właśnie, żeby sprawdzić, czy ta miseczka rzeczywiście tak fajnie działa. Wydaje mi się, że tak, bo widzicie, jak ona fajnie ta karma wchodzi w te rowki. Bardzo szybko. Ja myślałam, że właśnie dłużej mi zajmie, duży, więcej czasu mi zajmie, żeby to wszystko rozprowadzić, a to jednak chwila i już jest gotowe jedzonko. Już jej dajemy. I rzeczywiście zdecydowanie Mai zajmie dłużej jedzenie tego. Tak jak normalnie bym jej włożyła to do miski, to mogłabym policzyć do pięciu, może maksymalnie dziesięciu i już by było wszystko zjedzone. A to już to trwa jakąś chwilę. I jest tego jeszcze drugi plus, oprócz tego, że wasz piesek nie zje aż tak szybko, co właśnie nie jest zdrowe, żeby aż tak szybko piesek to zjadł. To właśnie drugim plusem jest to, że trochę się zawsze zmęczy, no bo to będzie na zasadzie, że wiecie, tak jak na przykład z maty do lizania, też wasz piesek trochę wytęża jednak swój umysł. Trochę się zawsze zmęczy, wiecie, jest to dla niego też jakaś forma trochę rozrywki, że ma po prostu zajęcie zwyczajnie podczas tego jedzonka, nie tylko raz, dwa i już wszystko zjedzone. Odezwam się do Was już po jakiejś chwili i powiem Wam, że naprawdę to już trwa rzeczywiście trochę czasu, zanim Maja to zje. Już chyba dziesięć minut, tak. Męczy się, żeby zjeść z tej miseczki.
Więc to jest też patent właśnie, jak macie na przykład pieska energicznego. Jak macie szczeniaka i ma za dużo energii, no to właśnie w takiej formie podać mu jedzonko. Ja w międzyczasie jeszcze zaparzyłam rumianek, bo zauważyłam u Meli pewien problem. Dzisiaj zauważyłam to właśnie teraz, jak wróciłam z pracy przed chwilą. Jak zajrzałam do klatki, to widzę, że Melci trochę oczko, tak nie wiem, czy ropieje. Ciężko jest mi powiedzieć, czy aż ropieje, czy łzawi, ale właśnie widzę, że zamyka to oko jedno i no, czytałam, że być może może sobie zapruszyć świnka siankiem to oko, bo rzeczywiście, no jak zawsze, wiecie, prosiaczki sięgają do tego paśnika, no to jednak gdzieś tam mogła sobie zapruszyć to oczko. No i czytałam, że można na przykład rumianek przyłożyć, więc jej tu zaparzyłam ten rumianek i później wezmę jej na wacik kosmetyczny i postaram się przyłożyć już Mela, to jeżeli chodzi o takie rzeczy, no to jest trochę ciężko, bo na przykład z Tosią i z Lusią nie byłoby problemu, a Melcia jest taką świnką, że się wyrywa, nie chce sobie nic dać zrobić. Na przykład z pazurkami zawsze z nią jest problem, żeby jej podciąć, bo ona wyrywa się, nie chce, więc teraz też będzie pewnie problem, żeby jej to oczko rzeczywiście trochę na ten wacik tak przytrzymać, żeby zrobić jej taki okład z rumianku. No ale nie wiem, no muszę jakoś spróbować, no bo chcę jednak jej to zrobić, bo nie wiem czemu, ale tak przymyka to oczko. Możecie pisać, czy mieliście jakieś coś takiego u świnki, nie wiem, czy to coś będzie potem gorzej, czy wystarczy, czy może rzeczywiście jej coś wpadło do tego oka. No, przekonamy się. Zauważyłam to właśnie przed chwilą. Już Mela jest poza klatką. I mam dla niej przygotowany rumianek i wacik. Teraz wam pokażę o tamto oczko, nie to, które tu widzicie. O, z tym oczkiem Melcia ma problem. Nie wiem, może teraz tak tego nie widać, ale ona tak co chwilę mruży to oczko. I to oczko jej też łzawi. Zaraz będę jej robić okład. Teraz z prosiakami otworzymy kalendarze, ale co jeszcze chcę wam powiedzieć, to co się okazało z Melą. Jak zaczęłam jej robić te okłady z rumianku, to zauważyłam, że ma źdźbło z sianka właśnie wbite w oczko, tak pod powiekę. I jej wyciągnęłam to. I powiem wam, że co Mela jest taka, że nic nie da sobie zrobić i zazwyczaj od wszelkich rzeczy pielęgnacyjnych ucieka, wyrywa się. To, co mnie zaskoczyło, to dała sobie zrobić. Chyba jej to rzeczywiście przeszkadzało i, i była nawet spokojna. Także wyciągnęłam jej to, ten kawałek jakby sianka, ten kłos taki.
No i wydaje mi się, że jest już lepiej. Jeszcze oprócz tego jej przyłożyłam potem rumianku. Zobaczymy, czy właśnie będzie dalej to oczko łzawić, czy to rzeczywiście to sianko to spowodowało i będzie już w porządku. I dzisiaj nam w kalendarzu się trafiły gałązki jabłoni. No i prosiaczki lubią. Chodźcie, prosiaczki, chodźcie. Tosia pięknie. Chcesz gałązkę? Lusia zabrała. Melcia. Lusia chyba tą gałązkę przejęła. Także one lubią gałązki jabłoni. I numer jedenaście w tym kalendarzu. Ciężko jedną ręką, ale jakoś sobie damy radę. I już patrzę, co się dzisiaj trafiło. A dzisiaj są takie małe serduszka. I to są mini serduszka o smaku sianka łąkowego, banana i buraka. Także też już otwieram i od razu im daję każdej świnki po takim serduszku. To się wypadło oczywiście. Chodź, Mela. Chodź, Mela. Chodź. Chodź, Melcia, chodź. Jak tam oczko? Masz serduszko ziołowe? No to już to się swoje kończy. Jeszcze mam dla Lusi. Chodź, Lusia. Chodź, Lusia. Chodź, Lusia. Masz. Także każda dostała po jednym. Ja już będę kończyć ten vlogmas, bo muszę się wziąć za jego montaż, ponieważ jest już całkiem późno. Trochę mi z tym wszystkim zeszło. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnym vlogmasie, czyli już jutro.